Dzisiaj mam melanż wszystkiego, co jest możliwe, ponieważ kurtka jest z sieciówki, czyli Zara, spódnica nowej marki, która jeszcze będzie za chwilę otwarta, to jest marka Lookbook, koszulka Ralph Lauren, biżuteria Mokobelle, Mokobelle, zegarek Omega i moja ulubiona Carolina Herrera.
Bardzo kochasz styl boho, prawda?
Wiesz, ja zawsze chyba czułam się w tym stylu dobrze, ponieważ moje początki skromne dość w modelingu, nie miałam za bardzo dużo pieniążków, w związku z tym nie stać mnie było na kupowanie jakichś fajnych ciuchów i Lidia Popiel pokazała mi, że można genialnie uszyć. To były najprostsze wzory, jakie były możliwe. I moje początki, gdy miałam szesnaście siedemnaście lat, to były właśnie szyte przeze mnie spódnice w stylu boho i pędzlem zawiązane włosy, które wtedy miałam do pasa.
Jednym słowem, długie spódnice to jest coś, w czym czujesz się dobrze.
Bardzo. Bardzo lubię oczywiście, znaczy już może też z powodu tego, że nie powinnam odsłaniać swoich nóg. Nie, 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 nie wywracaj oczu, bo taka jest prawda. Wydaje mi się, że trzeba po pierwsze zawsze się umieć ubrać do odpowiedniej okazji, ale również do swojego wieku. Uważam, że jest tak dużo pięknych i zgrabnych kobiet, niech one pokazują cudowne nogi. Ja już miałam swój czas do pokazywania moich nóg, teraz niech one.